Witam na naszym kanale. Dzisiaj mamy do Ci pokazać, jak wyczyścić gniazdo słuchawkowe jack w telefonie Samsung Galaxy A siedemdziesiąt jeden. Potrzebujemy do tego alkohol izopropanolowy stuprocentowo czysty, żeby nam po prostu wyparował po czyszczeniu, a nie zrobił zwarcia, ani nie zardzewiało nam później coś w telefonie. Więc albo takie coś, albo spirytus ponad dziewięćdziesiąt procent yy, może się nadać, yy, albo mamy taką szczoteczkę fajną, okrągłą, która będzie idealna do tego, albo po prostu zwykła szczoteczka do zębów, tylko ona nam nie oczyści do końca, yy, ale też się nada, żeby to delikatnie przeczyścić. Zaczynamy od tego, że musimy telefon być wyłączony całkowicie. Skrapiamy porządnie szczoteczkę, żeby była mokra. Jak nie mamy atomizera, to po prostu normalnie ją podlewamy parę razy, żeby była po prostu mokra. Bierzemy telefonik, tu mamy gniazdo, wkładamy całą szczoteczkę do końca, przekręcamy w prawo parę razy, cztery pięć razy, później w lewo cztery pięć razy i wyciągamy. I jeszcze raz wkładamy. I znowu przekręcamy parę razy w jedną stronę, w drugą stronę i wyciągamy szczoteczkę i wkładamy ponownie. Jeszcze raz parę razy i drugą stronę parę razy i wyciągamy szczoteczkę i wkładamy ponownie. I jeszcze raz wyciągamy i mamy wyczyszczone gniazdo. Telefonik odkładamy na jakieś dziesięć minut, żeby nam alkohol wyparował, ponieważ żebyśmy nie zrobili sobie jakiegoś problemu, że się coś zewrze, bo póki tam jest alkohol, ale alkohol do dziesięciu minut wyparowuje całkowicie i go w ogóle nie będzie w telefonie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę, bardzo bym prosił o łapki w górę, polubienia, subskrypcje i do zobaczenia przy następnym filmie.